Halo, halo, witam serdecznie w szóstym już odcinku z serii Black Myth Wukong. Może pamiętacie, ostatnio byliśmy w tak zwanym bambusowym lesie. Chyba tak się nazywał, jeżeli dobrze pamiętam. No i w sumie udało mi się znaleźć pewnego mini-bossa kolejnego. Jakoś z tej strony trzeba było się przedostać. No jakoś specjalnie jeszcze z nim nie walczyłem, ale teraz postaram się go załatwić. Proszę bardzo. Guangmou, tak zwane. Ma jakieś ataki dystansowe. Dobra, trzymaj stuna. Jakąś truciznę potrafi też wywrzeć. No mamy też możliwość przemiany. No moja przemiana całkiem dużo dała. Dobra, koleś ledwo co żyje. Kurde.
Greet our visitor.
Jeszcze bez przerwy jakaś trucizna mnie nawala, nawet nie wiem z której strony. Kurde. Czy jest jakaś opcja, bo ja bez przerwy jeszcze z trucizny otrzymuję. Kurde. Nie wiem, czy mam przypisaną w ogóle jakąś umiejętność, co by to przerwała. Dobra. Pokonano.
My master is possession upset.
Dobra, jak najszybciej teraz ekwipunek i mamy rzeczywiście proszek. Przedmiot podręczny. Potwierdź.
You are just like him.
Guangmou, Guanzhu. Remember now, the evil monks abetted Elder Jinchi to burn the great sage and Tang monk alive. That's these two. I thought they were already turned into ashes by that fire. Who would have thought they had turned into Yaoguais?
Może jakieś będą jeszcze informacje o tym kolesiu. W sumie coś tam niby zyskałem, zobaczmy. To jest jakaś nowość, kijanka? Chyba nie. Potomstwo ropuchy, dbaj o nie dobrze, bo pewnego dnia może okazać się wyjątkowo użyteczne. To może jakiś materiał kluczowy? Nie wiem. Co jeszcze zyskałem? No to chyba nie ma niczego super ważnego. Dziennik z kolei. Miejsce medytacji. No to macie scenerię. I prócz tego portrety przeciwników. Elitarne Yogwai. To z tym walczyłem chyba, tak? Wielki taktyk w niczym nie przypominał swojego starszego kolegi Guangxi. Od czasów młodości w skrytości serca pragnął zostać legendarnym mistrzem Yaoguai, który zostanie zapamiętany na wieki. No może kogoś interesuje bardziej szczegółowy opis, to proszę bardzo. Aż tak super szczegółowo raczej czytać już nie będę. To z kolei, a to była jeszcze jakaś ropucha. Przepraszamy, przepraszamy, ta historia jest nadal tłumaczona z najwyższą starannością. Prosimy, drogi czytelniku, o jeszcze chwilę cierpliwości, że jak? A, czyli jest po angielsku. Czyli to polskie tłumaczenie takie, kurde, nie do końca dokończone na premierę. Już widziałem kiedyś podobne w sumie zabiegi. No i przy okazji mamy save'a. To się z pewnością przyda. Czyli tędy wiedzie główna historia, tak? Najwyraźniej tak to się prezentuje. Pozyskaj duchy tego upiora. No, bo wcześniej właśnie nie mogłem go złapać, nie miałem możliwości. Udoskonal duchy. Ile to w ogóle kosztuje? Którego ja mam w ogóle ducha? O co tu w ogóle chodzi? Dokładnie jeszcze nie rozumiem z tymi duszami. Językowy bicz. Przyjmij postać tej żaby, wysuń język, by zaatakować odległych wrogów. Choć jest miękki, ten język może zadawać znaczne obrażenia. Na razie jeszcze nie będę ulepszał. Nie wiem dokładnie, na czym to polega. Będę musiał jeszcze wypróbować za chwilę.
No mamy rzeczywiście tą ropuchę. Ale jak się w ogóle korzysta z umiejętności? Kiedy wskaźnik potęgi jest pełny, naciśnij RT plus LT, aby skorzystać z umiejętności ducha. Przeobrażenie w potężnego Yao Guai pozwala wykorzystać jego wyjątkowe zdolności. Zużywają one energię chi, coś jest nie tak, którą można pozyskać od przeciwników w trakcie walki, tak? Okej. No to mamy wyposażone. Postaram się w trakcie walki jakkolwiek wykorzystać, ale to jakoś później. Jeszcze się wycofam na chwilę. Chyba tam jakaś inna ścieżka. Wydaje mi się, że tamta będzie raczej bardziej poboczna chyba. Nie wiem, spróbujmy. Na razie dwie ścieżki są dostępne. No i rzeczywiście jakiś gong zadzwoni. Narobiłem hałasu. Tylko po co?
I have an ominous feeling. After the bell rang, it seems as though the resentment in the depths of the mountain has grown. Ah, forget it. Overthinking won't help. Your presence has already made a mess in the mountain. Why not go ahead and take them out once and for all?
No ciekawe, jakie to będzie miało znaczenie na rozgrywkę jakoś później, te gongi, wszystkie dzwony. Co by się stało, jakbym nic nie wykonywał? Kto wie. Ale wolę jednak zebrać. Wonne pnącze Luojia? Luoja? Czy jak się to wymawia? Coś nowego niby mamy. Ej, gdzie są te wszystkie surowce? W ogóle tego nie widzę. Coś, żebym zawalił. Nie ma takich materiałów. Czy ja ślepy jestem? Dziwne. Jeszcze z wyposażeniem. Czy dam radę coś tutaj zrobić? Granulki. A muszę coś zobaczyć. Ten materiał, proszek antymiazmatu się nazywa, tak? I to niweluje zatrucie. Mam coś takiego już wyposażone pod szybkim wyborem. Tak, proszek antymazmiatu, ok. No, a powinno być trochę łatwiej wytłumaczone jakiś, nie wiem, proszek przeciw truciźnie i tyle. A tak trzeba się domyślać.
Dobra, w każdym razie ścieżka na jakieś nowe tereny. Gdzie my się udajemy? No to ma bardzo dużo zdrowia. Chwila, moment. Czy to jakiś lepszy rodzaj, czy jak? Trochę inny niż zazwyczaj.
<laughs> These snake guais are nothing to fear. Snake gall steeped in drink, though, makes a fine tonic to flush malady. Here, here, young friend. Be my guest inside.
Okej. Mamy jeszcze 3 punkty aż. To nie zwróciłem uwagi od dłuższej pory. Dobra, to idziemy w jakieś ulepszenia. Z której strony? Sztuki walki może? Tylko pytanie gdzie? Mistycyzm może, unieruchomienie. A to też jest całkiem niezłe, ale nie wiem, czy bym aż tak często wykorzystywał. Tędy podejdźmy. To jest całkiem mocne, że tam trochę więcej zdrowia zyskuję. A tędy? Podnosi maksymalną liczbę punktów koncentracji z 1 do 2. Ej, co jest? Czy to wymaga jakiejś większej ilości, czy jak? 4 na 3? A nie, to chyba jakaś statystyka ogólna. Każdy poziom talentu umiarkowanie zmniejsza koszt wytrzymałości. Może być. Dobra. W takim razie co ja robię? Nie wiem, tędy? Dodatkowe materiały. Dobra, więc główna historia pewnie na dół by wiodła, ale zobaczymy jeszcze, co koleś ma do zaoferowania. Jakiś sklep, czy jak?
Yeah. Well, well. I'd stake you're one more monkey from Mount Huaguo. I've met many.
Kolejną mapą. A nie małpą, powiedział.
Rank of birth, you all ought to call me forefather. <laughs> But I'm just an old monkey.
Ulepszenie napojów, niewystarczająca ilość materiałów. Czego ty w ogóle chcesz? Robak przebudzenia w winie? <laughs> To nie mam. Dobra, ulepszenie tykwy. Mogę? A, więcej bym miał napojów. Ile to w ogóle kosztuje? Wonne pnącze Luoia. A to, które znalazłem niebawem, ostatnio.
Fight, fight, but not without a gourd It suits just right.
Uważ. Co ja mogę ważyć? Wino z kokosa. Datki. Klejnot z woreczka żółciowego. Przez krótki czas po użyciu tykwy umiarkowanie zwiększa odporność na truciznę. O, mogę sobie doładować. I coś muszę jeszcze zrobić, żeby to wykonać. Chyba się już uważyło? Sklep. Co masz do zaoferowania? Nasiona niebieskiego lotosu. Przez krótki czas po użyciu tykwy powoli przywraca niewielką ilość zdrowia. I to jest całkiem mocne. To jest całkiem mocne.
Think of it as me earning a drink or two.
I po raz kolejny mogę uważyć tylko z innym dodatkiem, tak? No wydaje mi się, że ten jest mocniejszy. Jest dobry na wszystko. I chyba tyle.
Remember, young friend, a sip makes one tipsy, many sips make you hammered.
O, gdyby można było się jeszcze upić. Mam taki pomysł na rozgrywkę. Souls-like tylko z elementami, że jeszcze gramy jakimś pijakiem i można się upić. Że jest o wiele gorsza widoczność. I żeby się za wiele wypiło tych, nie wiem, tam jakichś leczeń. Jeszcze czegoś takiego nie było. Dobra, więc to jest powrót na poprzednie tereny. W takim razie jedyna opcja to jakoś niżej. Co my tutaj mamy? Patrzcie, jakie ruiny. Wydaje mi się, że po raz kolejny szykuje się jakaś walka z minibossem. Bardziej otwarte tereny. Dosyć charakterystyczne.
Hailed bird, hailed bird, what dimmed your shine? Past's grip beyond our grasp, the future we may still clasp. Late is the hour, young one, in which you choose to stain my tranquil abode. Pray tell, to what end do you seek?
Patrzcie, jak często w ogóle jakieś bossy występują. To jest naprawdę niesamowite.
Fame and bliss, summoned by deeds, you still not see it.
Pan w białych szatach tak zwany.
No ten chyba nie ma aż tak dużo zdrowia.
Gentle, yet it engulfs all the power of water. Can you feel its touch?
Ile ataków? Jeszcze raz. Kiedy koleś kończysz kombo? Pytanie.
Denying fate means a ripple awakens, not without a
Jeszcze miałem taką umiejętność pod R2O. Właśnie w żabę się mogę zmienić. Jak to działa? A, to średnio zadziałało niestety.
ebb and flow.
A będzie jeszcze druga faza. O kurde.
Forced my hand. Now you shall face what I truly am.
No to drugiej fazy się nie spodziewałem, mówiąc szczerze. Może to go skontruję. No teraz musiałbym perfekcyjnie rozegrać. Nie, nie ma opcji. Za wcześnie zaszowałem.
Alone will not guide you far.
Impostor!
No nie da rady z kolesiem wygrać, nie byłem jednak przygotowany. Jeszcze tam testowałem różne rzeczy na początku w sumie. Dobra, chyba jednak zostawię kolesia na kolejny odcinek. To jest absolutnie najtrudniejszy boss do tej pory. Próbowałem jeszcze kilka razy na niego wygrać, ale jest kilka rzeczy, które zauważyłem. Na przykład mój mocny atak tego rodzaju ani razu w ogóle go nie trafiłem, mimo iż stał dosłownie w miejscu po animacji odpowiedniej. To nie ma w ogóle żadnego znaczenia. Mocne ataki na kolesia nigdy nie działają. Zawsze potrafi to zdaszować, więc tylko za pomocą lekkich ataków jakieś kombosy będę musiał wykonywać. Nie wiem, będę musiał całego builda chyba zmienić dopiero wtedy. No więc niestety to zobaczę w kolejnym materiale. Jeżeli was to interesuje, to polecam zostawić lajka, suba, dzwonka po kolejne materiały. No i w sumie tyle. Ja się z wami żegnam. Do jutra.